Hej! Jak przykleić białego tipsa, żeby ładnie się prezentował? Bardzo często się zdarza, że kupujemy białe tipsy i naklejamy je na naturalne paznokcie, co oczywiście powoduje, że bardzo skracamy naturalną płytkę paznokcia i wygląda to niestety niezbyt efektywnie. Jak zrobić, żeby ten biały tips nie sprawiał nam problemów, tylko był przydatny w naszej pracy? Otóż bardzo fajne są tipsy, które mają ładny, głęboki uśmiech. Wtedy do naturalnego pazurka przyklejamy tylko końcówki, końce uśmiechów, tak jakby, do naturalnego paznokcia. Pod spodem znajduje się szablon, który podłożyłyśmy wcześniej i tworzy się nam przepięknie jajeczko, które wypełniamy żelem kamuflującym i mamy odpowiednio przygotowany pazurek i mamy odpowiednio przyklejony tips, odpowiednio naniesiony kamuflaż i mamy przepięknie wydłużoną naszą płytkę, a biały tips nie spowodował, że nasza płytka została optycznie skrócona.